Papryczek.
Sprawdź, zobacz Eldoka na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną. Gotów do walki jak Lobo i tak jak Koprobo oczyszczam miasto z pustą głową.
No dobra, słuchajcie, zajęcia z chemii na chwilę przerywamy i innych rzeczy i chyba czas na coś ciekawszego. Także, tak jak widzieliście w komentarzu, dzisiaj sobie opowiemy o tym, jak THC wpływa na człowieka. No. Na początku skupimy się na poziomie molekularnym, komórkowym, no a potem przejdziemy ogólnie do narządów i w międzyczasie będziemy sobie wyjaśniać, jak wszystko działa, nie? No oczywiście w trakcie tłumaczenia na pewno pojawią się dziwne i niezrozumiałe nazwy dla Was, no ale wszystko, co mi się wydaje takie no dziwne i no to będę Wam wyjaśniał na bieżąco, nie? No więc w sumie jeśli liczyliście na jakiś film naukowy, to w zasadzie można ten film zaliczyć nie jako marnowanie czasu, a nawet może coś się z niego dowiecie na poziomie biologii i chemii, nie? No, także jeśli czyjeś sumienie oczyściłem, to myślę, że możemy zaczynać. Na start wypadałoby wyjaśnić sobie, czym to jest THC. No pełna nazwa no to jest tetrahydrokanabinol. Taka pełna nazwa, no trochę przydługawa, dlatego myślę, że możemy podziękować chemikom świata za to, że wprowadzają jednak skróty. No w tym wypadku nie będą raczej problematyczne do zapamiętania. THC, no to mam nadzieję, że to wiecie, że znajduje się w konopiach, z których jest marihuana i haszysz. Jest substancją psychoaktywną bez wątpienia. Jakbyście się zastanawiali, jaka jest różnica między marihuaną a haszyszem, no to z pomocą przychodzi <laughs> podręcznik do farmakologii. No i tam, słuchajcie, marihuana to jest substancja z wysuszonych kwiatostanów i końcówek łodyżek konopi. No a haszysz to jest wysuszona żywica kwiatowa z tej konopi. No więc ta żywica, ten haszysz jest tak no z 200 razy mocniejszy od samej marihuany. No wśród THC no, znajduje się wiele różnych związków do tej grupy jakby należy, które się różnią miejscem wiązania podwójnego, budową stereoizometryczną, ale no to jest mało ważne. Najważniejsze to znać taki podstawowy rodzaj THC, czyli trans-delta 9 tetrahydrokanabinol. To jest pełna nazwa, no ale no nie wiem, może się przyda, jak w milionerów będziecie grać ze znajomymi, czy coś takiego.
Jak ci się podoba to pytanie?
Dobra, no to teraz myślę, że to jak THC działa, no to teraz trzeba się skupić. THC To jest jak każdy związek z biologii, żeby on miał jakieś oddziaływanie na organizm człowieka, to się musi połączyć z receptorem. Dla THC są wyjątkowe receptory, one się nazywają kanabinoidowe, ale mają skrót CB1 i CB2. Ważniejszy dla nas jest CB1, bo te CB1 no to głównie znajdują się w mózgu oczywiście i to w takich miejscach tego mózgu, że jak ja Wam powiem, to one będą w zasadzie wyjaśniały efekty działania marihuany. No bo leżą w pierwszej i czwartej warstwie kory mózgu na przykład i w hipokampie. Te miejsca odpowiadają głównie za procesy pamięciowe. Znajdują się te receptory także w układzie rąbkowym. On odpowiada za kontrolowanie różnych emocji. No stąd wpływ na stan emocjonalny po zażyciu THC. Jedno z najważniejszych miejsc, które się potem jeszcze pojawi, to jest jądro półleżące. To jest kolejna część mózgu, która jest nazywana układem nagrody. No i ona będzie kluczowa, jeśli chodzi o mechanizmy uzależnienia. Pytanie, skąd gastro po zielsku? No też wynika z położenia receptorów, bo znajdują się w takich strukturach, które odpowiadają za głód i pobieranie pokarmu, czyli jądro przykomorowe, jądro łukowate, a także boczna część podwzgórza. Oprócz tego te receptory są jeszcze w układzie krwionośnym, rozrodczym i pokarmowym, ale ich działanie jest znikome. Jeśli chodzi o CB2, czyli ten drugi receptor kanabinoidowy, no to on też się znajduje w mózgu, ale jego funkcja jest nie tyle co średnio ciekawa, co w zasadzie no cholera wie, o co w niej chodzi tak naprawdę. No podobno jakiś mają wpływ na odporność, ale wcale nie jest powiedziane, czy pozytywny, czy negatywny do końca. Niby ma też swoją rolę w hematopoezie, to chodzi po polsku produkcja komórek krwi, nie? No ale to. To, gdzie znajdują się receptory CB1, no to już nam wiele wyjaśniło co do reakcji organizmu na marihuanę. No ale jak już się zabieramy do tematu porządnie, no to wypadałoby jeszcze powiedzieć o mechanizmie na poziomie molekularnym. No czyli teraz to jest nauka pełną parą. No dzięki temu też dowiemy się, dlaczego w zasadzie marihuana uzależnia. Mniej lub bardziej, no ale trzeba powiedzieć to otwarcie, że uzależnia. Tu się skupimy znowu na tym receptorze CB1, ale tym razem przeniesiemy się wyobraźnią w konkretne miejsce, bo do jądra półleżącego, o którym już wcześniej mówiliśmy i tak jak już wcześniej też mówiliśmy, ono jest układem nagrody. No i ten receptor w tym jądrze półleżącym się znajduje na takich specyficznych neuronach. Neuron, jakby co, to jest podstawowa komórka w układzie nerwowym. Myślę, że to jakaś podstawa biologii, no ale jakby ktoś nie wiedział, podstawowa komórka w układzie nerwowym, neuron. No i te neurony, na których się znajduje ten receptor, to są neurony, które hamują inne neurony.
No. Sam ten receptor jest połączony z białkiem G. Tak się po prostu nazywa, białko G. No i jak się połączy THC, czyli ta substancja, z tym receptorem, to te białko G, które było z tym receptorem połączone, jest pobudzane. I to pobudzone białko G hamuje inny związek, którym jest cyklaza adenylowa. No i jak zahamujemy tą cyklazę, to pobudzone białko G zahamuje cyklazę, to wtedy następuje zahamowanie kanałów wapniowych. Te kanały wapniowe, jakby ktoś się jeszcze bardziej chciał wyedukować, to one są typu N. No ale kanały wapniowe warto zapamiętać, bo te kanały są niezbędne do tego, żeby podczas tworzenia impulsu w komórce nerwowej zostały wypuszczone przekaźniki. I jeśli teraz robicie wielkie oczy i z tego jakiegoś impulsu, jakieś przekaźniki, kanały wapniowe, o co chodzi? Jeśli robią wam się wielkie oczy, no spokojnie, bo właśnie teraz wyjaśnię wam pracę synapsy.
To mi się podoba. O to chodzi.
Czas wyjaśnić wam, co to ta synapsa, a jako że mi się sprzątać nie chce biurka, to będzie wyjaśnianie na podłodze dzisiaj. No więc tak, powiedzieliśmy, że to jest połączenie między neuronami. Przez nią przechodzi impuls z jednego neuronu na drugi. No dzięki czemu w obrębie całego układu nerwowego może być przekazywany jakiś bodziec czy jakaś informacja. Dla porządku ja wypisałem wam tutaj części synapsy. To, co jest po lewej stronie, no to to jest zakończenie aksonu, taka kolba. I jeśli wielkie oczy robicie na widok nazw akson i dendryt, to na szybkości wyjaśnimy sobie, to jest neuron nasz, nie? Czyli ta podstawowa komórka w układzie nerwowym. No i najważniejszej jej części, no to jest to jądro komórkowe zamalowane, są dendryty, takie małe ciołki, no i akson, długa wypustka, taką kolbką zakończona. No i generalnie proste.
Proste! Proste jak jebanie, jakby mój ojciec to określił.
Do dendrytów będą schodziły informacje z różnych aksonów i jądro i będzie przez komórkę nerwową impuls przechodził dalej do aksonu i jakieś włosy na kartce moje prawdopodobnie i ten akson poleci informacja do następnego dendrytu. No więc teraz jesteśmy w sytuacji między aksonem jednego a dendrytem drugiego.
Zakończona, ta kolbka tego aksonu jest zakończona błoną presynaptyczną. Nazwa nie o tyle fajna, co ważna z punktu widzenia matury czy jakiegoś sprawdzianu z biologii. To, co jest tutaj na dendrycie, macie podpisane błona postsynaptyczna, no pre, czyli przed, post, po, no raczej to jest, <laughs> wydaje mi się, zrozumiałe. Generalnie w obrębie tego aksonu widzimy takie czerwone banieczki z niebieskimi kropeczkami. No to są takie pęcherzyki, które są wypełnione neurotransmiterem albo inaczej neuroprzekaźnikiem. Tam, co widzicie, taki prostokącik przy tym aksonie, no to jest kanał wapniowy. Tak jest, kanał wapniowy, ten, o którym mówiliśmy. On zaraz będę Wam tłumaczył pracę tej synapsy, to ten kanał wapniowy będzie istotny. To, co jest tutaj pomiędzy, no to są te neuroprzekaźniki już wypuszczone, ale to zaraz sobie wszystko powiemy. Generalnie, a jeszcze co na tych dendrytach, to tu są receptory. No i teraz, no i jeszcze pomiędzy tymi błonami jest szczelina synaptyczna. No i teraz jak to wszystko leci? No więc wyobraźcie sobie, że z tej komórki nerwowej tu leci sobie ten impuls. To jak leci impuls, to jest akurat, w sensie jak on jest generowany, no to jest gadka na cały odcinek. No ale tym się teraz nie zajmujemy. Generalnie idzie impuls do tego kanału wapniowego. Ten kanał wapniowy, oprócz tego, że on jest typu N, to on jest bramkowany impulsem, bramkowany napięciem. Czyli leci sobie impuls elektryczny, czyli jakieś określone napięcie, no i to napięcie jak dochodzi do kanału wapniowego, który jest tym napięciem bramkowany, czyli otwierany, no to wtedy ten kanał wapniowy się otwiera i wpada wapniowy dlatego, że przez ten kanał wpada do środka wapń. Ten wapń jest potrzebny po to, że tylko dzięki temu, że ten wapń będzie w środku, te pęcherzyki mogą podpłynąć sobie bliżej tej błony presynaptycznej i uwolnić te niebieskie kropeczki, czyli neuroprzekaźnik. Neuroprzekaźnik no to najczęściej będzie acetylocholina, ale jej zadanie jest takie, że musi się połączyć z receptorem na dendrycie. Tu kilka namalowałem już połączonych. Jak się połączy z receptorem na dendrycie, no to impuls chemiczny, no bo połączenie neuroprzekaźnika z receptorem, no to jest połączenie chemiczne. To połączenie chemiczne zamienia się z powrotem na impuls elektryczny. I ten impuls elektryczny leci sobie do dendrytu, do ciała komórki nerwowej i w dalszą drogę do następnego aksonu. No zależy, ile mamy tych komórek nerwowych na danej drodze nerwowej. No to tyle ogółem, jeśli chodzi o synapsę i tyle ogółem, jeśli chodzi o komórkę nerwową. To są takie podstawy, nie? No to wracamy do tłumaczenia tego działania THC. Dobra, no więc jak widzieliście, tam był ten kanał wapniowy, więc jeśli ten kanał wapniowy byłby zablokowany, a wróćmy. Pamiętamy, że THC łączy się z receptorem. Receptor połączony jest z białkiem G. Białko G powoduje hamowanie cyklazy adenylowej. Jeśli cyklaza jest zahamowana, to hamowane są też te kanały wapniowe. No i wracamy teraz, że jeśli te kanały wapniowe byłyby zablokowane, no to to spowoduje zahamowanie uwalniania przekaźników, nie? No bo tak sobie powiedzieliśmy, musi być wapń w tej komórce nerwowej, żeby uwolnić te neuroprzekaźniki. W takim wypadku cały neuron jest zahamowany, no bo on nie zadziała dalej, no bo nie przechodzą przez niego impulsy. A ten zahamowany neuron, jakby działał normalnie, to by nam hamował inne neurony. Tak jak już powiedzieliśmy, to był taki neuron hamujący, czyli jakby przechodził przez niego impuls, to ten impuls by powodował hamowanie innych neuronów, co jest, może niektórzy zauważą, całkiem takim wyjątkiem w chemii, bo raczej w chemii, w biologii, no bo raczej kojarzy nam się, że te impulsy są po to, żeby pobudzać następne komórki. No a tu właśnie jest hamowanie. No ale, jak już powiedzieliśmy, połączenie powoduje zahamowanie neuronu, który miał hamować. Więc w konsekwencji nad tymi neuronami, które powinny być zahamowane, tracimy kontrolę, no bo zabieramy neuron, który nam to fajnie, elegancko hamował. Ile razy użyłem słowa hamował lub hamowanie, to mam nadzieję, że ktoś policzy, bo już sam się zagalopowałem, ale generalnie to myślę, że w miarę to wyjaśniłem, bo teraz tak, te neurony, nad którymi nie mamy już teraz kontroli, bo zabraliśmy kaganiec od nich, to są neurony, które wydzielają dopaminę. Dopamina, może niektórzy już gdzieś coś słyszeli, no to jest taki kluczowy związek, jeśli chodzi o uzależnienia. No i to nie tylko od marihuany. No więc podanie THC w konsekwencji, już pomijając hamowanie, niehamowanie neuronów, w konsekwencji doprowadzi do tego, że w tym jądrze półleżącym będzie wyrzut dopaminy, no bo nie kontrolujemy jej i te neurony tą dopaminę uwalniają jak popieprzone. No więc to jest jednoznaczne z tym, ten wyrzut dopaminy w jądrze półleżącym, że substancja, która go wywołała, jest uzależniająca. No więc Niestety argumenty stałych palaczy mówiących, że nie, to nie uzależnia, od marihuany się nie da uzależnić, co wy, co ty uzależnić, no to nie ma szans. No to niestety nauka te wszystkie argumenty niszczy. No bo no niestety da się. No ale właśnie, dlaczego tyle ludzi, bo raczej jest taki pogląd, że to taki narkotyk, który nie uzależnia. No bo jeśli chodzi o pięciostopniową skalę narkotyków uzależniających, no to marihuana ma poziom drugi. Czy to dużo, czy mało, no to sobie sami odpowiedzcie. No ale jak na przykład heroina, która ma tam chyba 5 nawet, to jest no różnica duża. Tylko że to jest niebezpieczne o tyle, że jeśli będziemy aktywować układ nagrody związany z braniem danego narkotyku, to to nam otwiera furtkę do łatwiejszego uzależnienia się później od mocniejszych narkotyków. No bo generalnie ciało będzie już, mózg będzie już przyzwyczajony do tych wyrzutów dopaminy, więc jak dodamy sobie do tego jeszcze inny narkotyk, jakiś mocniejszy, no to wtedy uzależnić się od niego będzie łatwiej, o wiele. No to takie niebezpieczeństwo. No ale co jeszcze? Dopamina oprócz tego, że no jej wyrzut jest związany z uzależnieniem, no to ona sama w sobie jest takim neuroprzekaźnikiem, który pobudza, bo są różne neuroprzekaźniki, a dopamina akurat pobudza. No i tam, gdzie są te receptory CB1, jest uwalniana dopamina właśnie. No i to wiąże się z działaniem marihuany, a dokładniej z działaniem zawartym w niej THC na te wszystkie struktury, gdzie są te receptory CB1, co powiedzieliśmy na początku. W komentarzu pytanie dotyczyło bardziej <laughs> tego, jak THC trafia z płuc do krwi, ale no tu się nie ma akurat co podniecać tym, bo to no nie ma nic spektakularnego. To jest to, jak się dostaje z płuc do krwi, no to tak samo jak każda inna substancja wdychana, czyli no wdychany z powietrzem ten spalany THC trafia do płuc, <clears throat> no i wypełnia pęcherzyki płucne, które, no pęcherzyki płucne, no to jest taka podstawowa struktura płuc. Jakbyśmy wzięli płuca pod jakiś taki mega mikroskop, no to byśmy zobaczyli, że jest stworzony z takich bąbelków. To się nazywa pęcherzyki płucne. No i jak bierzemy wdech, no to większość z nich, bo też nie wszystkie, są wypełniane powietrzem. No i te pęcherzyki nie dość, że są cienkie, no bardzo cienkie, Nie wiem jak co cienkie, jak cholera. No to one są też mocno ukrwione, czyli tam jest nie dość, że cienko, to jeszcze pełno naczyń takich drobnych, żeby to, co my wdychamy, żeby mogło do krwi dojść. No głównie chodzi o tlen, no i też, żeby krew wypełniona dwutlenkiem węgla mogła ten dwutlenek węgla w drugą stronę oddać. Funkcja jest taka. No ale THC, jako że jest gazem, który wdychamy, no to korzysta też z tego mechanizmu. No więc zgodnie z biernym przejściem z dyfuzją, bo bierny dyfuzja, chodzi o to, że w płucu jest więcej THC, w naczyniach krwionośnych mniej, no więc zgodnie z gradientem stężeń, się to fachowo, słuchajcie, nazywa, to THC będzie przychodziło tam, gdzie go jest mniej, no żeby wyrównać te różnice. No ale to jest bierne przejście. No i jak już trafi do tych naczyń, które oplatają te pęcherzyki, no to może być rozprowadzony wszędzie teoretycznie, i do stopy, i do wątroby, i do gałki ocznej. No ale to, gdzie on będzie we krwi, to jest akurat mniejszy problem, bo zadziała tylko tam, gdzie są te receptory CB1, nie? No, na tym polega cały myk, że ta we krwi może być wszędzie, no ale musi się połączyć jednak ta substancja z receptorem, żeby cokolwiek nam dała. No ale te zmiany w układzie nerwowym, o których sobie mówiliśmy na początku, no to nie są oczywiście jedyne. No generalnie nie wiem, jakie mity słyszeliście, czy może jakieś legendy, że to jest super, lepiej, w ogóle wszystko, że to taki no, poprawiający zdolności narkotyk, no ale on, no od czego by tu zacząć? No to zacznijmy sobie od tego, że on wpływa między innymi na odporność. No, ale <laughs> myślicie sobie, no to zajebiście, nie, no to sobie palimy i gitara. No ale on wpływa negatywnie. Szkodliwość także jest znana oczywiście na układ oddechowy, no ale to taka szkodliwość jak no, każda spalana substancja, która jest wdychana do płuc. Jest też negatywny wpływ na układ krążenia i zwiększone ryzyko zawału, no to <laughs> szczególnie podczas pierwszej godziny zażywania. No, oprócz tego, że podczas tej pierwszej godziny, no to jeszcze jest zwiększone ryzyko takich chorób jak zakrzepica, udar mózgu i zatorowość płucna, co gdzie byście nie googlowali, to no to <laughs> jest dosyć poważny dla życia stan i niestety no możecie sobie mówić, że a dobra, ja młody, co tam u mnie tutaj pewnie nie będzie. No ale no niestety badania wskazują, że tu raczej wiek gra taką no niezbyt istotną rolę. No bo właśnie u młodych też to występowało.
Znaczy, jeśli chodzi o takie <laughs> mniej drastyczne rzeczy, no to spodziewamy się raczej zwolnienia pracy serca, a <laughs> no, zwolnienia, no albo przyspieszenia, ale takiego powyżej 100 na minutę. No, jeśli chodzi o długotrwały wpływ na zdrowie psychiczne, no to też nie jest no jakby różowo, chociaż no niektórzy mówią, że wiecie, że to poprawia nastrój, humor poprawia i tak dalej, no na krótką metę tam śmiechawa jest, ale no generalnie długotrwałe zażywanie no upośledza między innymi takie funkcje mózgu jak interpretację przyjmowanych danych, jakieś skupienie uwagi, pamięć, no i najbardziej tą pamięć krótkotrwałą, no i też spadek koncentracji. No więc no największy wpływ no to jest na tą pamięć krótkotrwałą, więc jakieś podczas sesji egzaminów czy coś, to jest no taki średni pomysł. Chociaż dla samego, no nie wiem, <laughs> dla braku wyrzutów sumienia, nie? Że chociaż, że to przez to. No gorsze, aha, no to takie jednym z takich stereotypów to jest takie nieogarnięcie charakterystyczne, nie? Co się przeradza w jakieś fazy, <clears throat> no ale brak orientacji czasu, przestrzeni, no i nawet omamy mogą występować, halucynacje, a u tych, którzy dopiero swoją przygodę zaczynają, bardzo często występuje taki poważny lęk i napięcie emocjonalne, stany depresyjne i anhedonia, co brzmi jak roślina, ale generalnie chodzi o to, że jest obniżona zdolność odczuwania przyjemności. No raczej no nikt dobrowolnie by nie chciał czegoś takiego. No oczywiście no, nie jest powiedziane, że po każdym zażyciu każda osoba ma coś takiego. Oczywiście, że nie. Ale chodzi o różne badania, które były robione, no i takie wnioski z nich płyną. No a żeby coś wywnioskować w tych badaniach, no to wiadomo, to nie może, że się zdarzyło raz u kogoś i jest potwierdzone, no tylko zdarzało się częściej niż byśmy sobie to, no nie wiem, wyobrażali. No ale ogólnie patrząc, tak podsumowując te wszystkie objawy, doświadczenia różnych ludzi, których ja też znam, no to trzeba przyznać, że w porównaniu do jakichś cięższych narkotyków jak amfetamina czy kokaina, no to nie ma tragedii, nie? No najgorsza z tych rzeczy jest to, że po prostu to jest jakby taki narkotyk, który stanowi element drogi przejścia, nie? Drogi przejścia do uzależnienia od jakichś mocniejszych dragów. No. Ale czy <clears throat> palić, czy nie palić, to sobie już odpowiecie sami, nie?
Czy ja palę? Pani kierowniczko, ja palę przez cały czas. Na okrągło.